Cześć, dzisiaj taki króciutki filmik. Co robić dalej, jak już nam podrosną te maluszki. Jak wiemy, Piko to są pokarmy dla nowonarodzonych krewetek i chcemy, żeby nam ładnie rosły te krewetki i żeby ładnie wyglądały, więc ja od niedawna stosuję Vitali. Testuję ten pokarm. On ma wspomagać wzrost i wybarwienie. I to jest akurat już karma pełnowartościowa do karmienia codziennego. Zawiera kwasy tłuszczowe omega-3. Widzę, że nawet arachidowe, nawet omega-6 w idealnych proporcjach. Witaminy, mikro, makroelementy, wyciąg z czosnku i szpinaku, czyli coś, co zwiększa nam odporność. To jest bardzo ważne przy krewetkach Sulawesi. I co mogę Wam powiedzieć? Jeden kawałek codziennie na 15-25 krewetek, czyli bardzo wydajny, bo jeżeli mamy jedno akwarium, to nam to starczy na przynajmniej pół roku, takie jedno opakowanie, i w ciągu 24 godzin musi zostać zjedzone. Skład tutaj, jak popatrzymy, mączka Super Prime rybna, mączka z kalmaru, mączka z kryla. To jest akurat ciekawe, bo kryl zawiera dużo chityny, a astaksantyny. To jest bardzo fajny skorupiak, który wspomaga jakby odbudowę pancerzyka naszych krewetek. Co tu pisze jeszcze ciekawego? Makroglony morskie, algi spirulina. No tutaj też jest dużo barwników, aminokwasów, witamin z grupy B. Bardzo ważny pokarm dla naszych krewetek, a ludzie nawet to stosują i nazywają to superfood. Mówię tu w szczególności o algach morskich i spirulinie. Zeolit to wiemy, że on wciąga toksyny, bardzo fajna sprawa. Węglan wapnia i monofosforan wapnia. To jest bardzo istotna sprawa, ponieważ krewetki potrzebują w swojej diecie węglanu wapnia i monofosforanu wapnia do mineralizacji pancerzyka. Bez tych związków będzie trudno ukształtować prawidłowy pancerzyk i krewetka nam po prostu nie przejdzie wylinki. Więc fajna sprawa, że codziennie możemy dodawać takie rzeczy. Witaminki, minerały, lecytyna sojowa, olej z ryb morskich, czyli te kwasy omega-3, bardzo fajna sprawa, przeciwutleniacze, mikrokapsułkowana tauryna. Tu jest kolejny ciekawy produkt. Jak wiemy, tauryna jest bardzo ważna podczas wzrostu i rozwoju organizmów, nie tylko krewetek, także ludzi. Więc bez tauryny, tego ważnego aminokwasu, krewetki mogą się gorzej rozwijać, a w szczególności te podrostki, które potrzebują dużo jakby różnych aminokwasów do prawidłowego rozwoju. Więc tutaj już mamy to zapewnione. Cholesterol też bardzo ważny nośnik różnych substancji w organizmie.
Więc bez cholesterolu myślę, że krewetka też sobie nie poradzi, więc fajne wspomożenie ewentualnie jakby brakowało w jej diecie. Astaksantyna, to już wspominałem przed chwilą o krylu, on właśnie zawiera astaksantynę. To jest jeden z silniejszych przeciwutleniaczy, najsilniejszy naturalny przeciwutleniacz. I on sprawia, że wolne rodniki są wymiatane z organizmu takiej krewetki i ona łapie lepszą odporność, czyli fajnie, jeżeli mamy dzikusy krewetki albo po jakimś transporcie ciężkim, żeby dawać taki pokarm, który zawiera astaksantynę. Tu jeszcze nam wspomaga czosnek, tak, naturalny antybiotyk i filtrowany szpinak, czyli tam naturalny chlorofil i żelazo. Białka 40% i tłuszczu 6%, więc bardzo fajna sprawa, jeżeli chodzi o codzienne karmienie krewetek. I tak się plasuje cała ekipa od maluszka, a nawet bym ułożył może inaczej, o tak. Od najmniejszego, troszkę większego i po dużą krewetkę. No. I tyle w tym temacie. Jeżeli macie zamiar mieć ładne krewetki i żeby Wam się fajnie rozwijało, no to polecam te pokarmy ze względu na to, że one są bardzo fajnie skomponowane z bardzo dobrych produktów, komponentów. No. Dobra. Jeżeli Wam się filmik podobał, to łapa w górę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.